Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. Tak chciałbym zatytułować dzisiejsze słowo. To cytat z listu do Hebrajczyków. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. Chrystus jako przykład wiary i Chrystus jako ten, który pogłębia wiarę. Wiarę w Ojca, wiarę w Trójcę Przenajświętszą. A osobę poznaje się zawsze poprzez zachowanie i poprzez słowo, które głosi, które wypowiada. Jakie słowo dzisiaj wypowiada zatem Jezus, skoro jest dla nas przykładem wiary i nam przewodzi w wierze? Słowo uwielbienia. Wysławiam Cię, Ojcze. Wysławia Ojca, a gdy sięgniemy do tekstu oryginalnego, tekstu greckiego, to zobaczymy, że to słowo wysławiam, ten czasownik brzmi exomologeo. Wyznaję, że jesteś Bogiem, że jesteś Ojcem, przyznaję się do Ciebie, uznaję Ciebie, wychwalam, wysławiam. Więc to nie jest tylko wychwalanie, to jest szczególne wysławianie, gdzie Syn uniża się przed Ojcem, uznając w nim Pana nieba i ziemi. Bóg jest, widzimy to w Chrystusie, w Jego relacji z Ojcem, Panem nieba i ziemi. Panuje nad wszystkim, Kyrie, jest Bogiem odwiecznym. To postawa pełna pokory, pełna uniżenia, pełna uwielbienia. Przeglądamy się tej postawie jak w lustrze. Taka winna być nasza postawa. Jaki jest efekt, brzydko rzecz ujmując, takiej postawy względem Ojca, Syna? Taki, że Syn przyjmuje wszystko, co daje mu Ojciec, każde słowo. Poznaje Syn Ojca, a w języku biblijnym poznać to doświadczyć, a doświadczyć to znaczy upodobnić się. O tyle upodabniam się do mojego Boga, który jest Ojcem, o ile Go poznaję. Poznawać w języku biblijnym nie oznacza tylko poznawać intelektualnie, ale poznawać to znaczy być w głębokiej więzi z Nim, której konsekwencją jest upodobnienie do Ojca. Owocu tej pełnej uniżenia, wiernej w zjednoczeniu relacji Syna z Ojcem mówi Jezus: wszystko przekazał mi Ojciec. Ja objawiłem Ojca. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Wszystko przyjąłem.
Gdy patrzono na Syna, gdy chodził po ziemi, na Jezusa, widziano w nim Ojca, dojrzałego mężczyznę, prawdziwego Boga, który uzdrawiał fizycznie, psychicznie, duchowo, który ofiarował się wreszcie na krzyżu, który się opiekował, stwarzał poczucie bezpieczeństwa poprzez to, co głosił i jaki był. Porządkował nasze myślenie Ewangelią, nazywając dobro dobrem, a zło złem. Taką postawę dziś względem Boga objawia nam i na taką postawę wskazuje nam Jezus Chrystus, nasz Pan, prawdziwy Bóg, ale też prawdziwy człowiek, wzór człowieczeństwa i wzór wiary. Można by to odniesienie Jezusa do Ojca zdefiniować czy opisać słowami arcybiskupa Fultona Sheena wyrażonymi w tekście Siedem cnót. Wiara nie jest, jak myśli wielu, emocjonalnym zaufaniem, nie jest przekonaniem, że coś się wydarzy. Nie jest nawet wolą, aby wierzyć wbrew trudnościom. Wiara jest przyjęciem prawdy o autorytecie objawiającego się Boga. Ty, Ojcze, jesteś moim autorytetem. Ja się uniżam przed Tobą. Ja Cię wyznaję, uznaję. Ja Cię wielbię. Jeśli wiara w to, że Chrystus jest Synem Boga, uczy nas Fulton Sheen, zostanie przyjęta dzięki Bożej łasce, która wszystko rozjaśnia, to nie można traktować wybiórczo Ewangelii. Wszystko, co przekazał Jezusowi Ojciec, Jezus przekazał nam. Dlatego umarł, umarł za prawdę. Czy wierzy ten, kto wybiera sobie te fragmenty z Ewangelii, które są wygodne, a pomija inne fragmenty Ewangelii, na przykład o tym, że Bóg troszczy się o nas, tak jak o lilie polne, że wszystkie włosy na głowie są policzone. O tym mówimy, ale gdy mówi Bóg ustami prawdziwego Boga Jezusa, że kto bierze żonę kogoś innego, oddaloną cudzołoży lub oddala jedną, a drugą przyjmuje. To nie jest wiara. To jest fałszywa wiara fałszywego Chrystusa i fałszywego Ojca. Przyjęcie całości Ewangelii. Uczy nas Fulton dalej tak. To absolutnie charakteryzuje Jezusowe zachowanie, Jezusową modlitwę z dzisiejszej Ewangelii. Skoro prawda jest życiem, bo prawda jest życiem, a Bóg jest prawdą, drogą i życiem, tak? Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Prawda i tak wyjdzie na jaw, prawda i tak nami powoduje. Staniemy kiedyś przed Panem w prawdzie, wpatrując się w Jego oblicze. Oby ta prawda była piękna, święta, obyśmy w prawdzie byli podobni do Niego, bo wtedy będziemy mogli z Nim być całą wieczność.
Ale do Fultona wróćmy. Skoro prawda jest życiem, to musi podobnie jak żyjące niemowlę być przyjęta w całości. W całości. O dobru, o złu, o niebie, o piekle, o Ojcu miłosiernym, ale też o Ojcu sprawiedliwym, o zbawieniu i potępieniu. Nie możemy sobie wybierać, bo wtedy stworzymy fałszywy obraz Boga. Analogicznie jak nie jesteśmy fałszywie liberalni w kwestii życia i nie twierdzimy, że nie przyjmujemy dziecka bez rąk lub tylko z jednym okiem, tak również nie możemy powiedzieć, że wierzymy w Chrystusa, kiedy mówi to, co wspomniałem, o liliach na polu, a nie wierzymy Mu i w Jego słowo, gdy mówi o innych ważnych, prawdziwych, jednak trudnych okolicznościach naszego życia, gdy mówi o grzechu. Właśnie dlatego warunkiem stania się katolikiem jest całkowite i pełne poddanie się władzy Chrystusa. Chrystus jest całkowicie poddany Ojcu, w dzisiejszej Ewangelii to widzimy, a my jesteśmy całkowicie poddani Chrystusowi, bo On objawił Ojca w całości i objawił całe myślenie, całe nauczanie Ojca w całości. Katolika można określić jako kogoś, kto dokonał zaskakującego odkrycia, że Bóg wie więcej niż On. Uniża się, przyjmuje całą prawdę, ma niekłamaną, prawdziwą więź z Ojcem, Jego Syn Chrystus. A my poprzez Syna również budujemy prawdziwą, pełną pokory uniżenia relację z Ojcem, który jest Panem. Zło nie jest Panem tego świata, Asyria nie jest Panem tego świata z pierwszego czytania. Słyszeliśmy, że Asyrią jak instrumentem, jak narzędziem, jak rózgą, jak biczem posłużył się Bóg, aby upokorzyć pogrążonego w bałwochwalstwie Izraela, który próbował połączyć wiarę w Boga Jahwe z kultem bożków pogańskich. Asyria służy Bogu, aby oczyścił. Zatem całe piekło i wszystkie demony są jak psy, jak zgraja psów, które są na smyczy u Boga. Zło nie pochodzi od Boga, pochodzi od szatana, ale nawet nad złem panuje Bóg. Dlatego dziś wyznaje tę prawdę i wierzy w tę prawdę Syn o Bogu Ojcu, który jest Panem nieba i ziemi, wszystkiego. Wszystkiego. A przyjęcie Boga za Pana swojego życia to przyjęcie Jego Syna i całego nauczania, bez manipulacji, bez wybierania to, co jest dobre dla mnie, wygodne, a może zgodne z grzechem. I to oznacza pokorę, bo z pokorą jest nieodłącznie związana prawda.
Uwielbia w tej modlitwie Pan prostaczków, w Grece nepios, niemowlak, dziecię, dziecko skromny, skromny, lecz gorący, gorący w wiarę, gorący w miłość do Boga. Chodzi tu o taką postawę, jaką ma Chrystus, jak dziecko, pełną uniżenia i zaufania względem Boga Ojca, nie infantylną. Dojrzałość Chrystusa, Syna Bożego, jako mężczyzny, jako Ojca zdumiewa spójność w Jego działaniu, ofiarność miłości. Dlatego tłumy lgną do Niego, bo On zapewnia im poczucie bezpieczeństwa, poczucie sensu, bo jest jakiś, bo jest transparentny, bo jest spójny, bo na dobro mówi tak, a na zło nie i za prawdę umiera. To prostaczek. A wielcy tego świata, mądrzy tego świata, Sofios, budują swoje poczucie wartości, swoje rozeznanie świata i nawet Pana Boga, stanowiąc punktem odniesienia siebie samego, swój po grzechu skaleczony umysł. Człowiek po grzechu ma skaleczony umysł. Wielcy tego świata, wykształceni, posiadający wiedzę, czynią nierzadko siebie bogami. Dlatego Pan mówi dzisiaj i błogosławi swojego Ojca, że odsłonił prawdę, odsłonił się przed prostaczkami, którzy wiedzą, że coś tam wiedzą, coś tam wystudiowali, ale pełnia prawdy, pełnia mądrości jest Bogu, którzy są pokorni, uniżeni przed Bogiem. Nie ci, którzy uczynili jak Asyryjczycy z pierwszego czytania z siebie bogów. My jesteśmy jak siekiera w ręku Pana, który jest drwalem. Niczego tak naprawdę nie zrobimy bez Jego wiedzy. On nad wszystkim panuje. Nawet jeżeli pozwala się rozkręcić, rozwinąć złu, to tylko po to, aby je unicestwić i tylko po to, aby nas potem sprawiedliwie osądzić, aby naszej wolności nie ograniczyć, bo ukochał nas w wolności. W tym czasie wyznaje wiarę, uniża się przed Ojcem Pan Jezus. W jakim to czasie? Wtedy, gdy bogowie tego świata go odrzucili, jego nauczanie. W tym czasie. Wtedy, gdy wielcy tego świata, pyszałkowie tego świata go odrzucili. Chodzi o mieszkańców trzech miast galilejskich, Betsaida, Korozain, Kafarnaum. Odrzucili go. Tyle cudów, tyle znaków. Pan powie, twarde biada, to wczorajsza Ewangelia.
Gdyby w Sodomii czy w Tyrze, pogańskich terenach, takie znaki, takie cuda, tyle czasu wam poświęciłem, tyle darów, tyle łask, a wy odrzuciliście mnie. Dlaczego? Bo was nie obchodził świat duchowy, bo was nie obchodziło życie wieczne. To były bogate i wielkie miasta. Korozaj, miejsce, gdzie były najprawdopodobniej piece, huta, chleby, piekarze, Betsaida, łowienie ryb, port rybacki, Kafarnaum, tutaj również rybactwo, szlak handlowy, uprawa roli, garnizon wojskowy. Bogate miasta, które kompletnie nie były zainteresowane Panem nieba i ziemi, który z nieba przyszedł na ziemię w swoim Synu Jezusie Chrystusie, aby nam wskazać na niebo. To taki fundamentalny, mogący się skończyć potępieniem błąd egzystencjalny pojmowania swojego istnienia. Moje istnienie to jest ta doczesność. To są chleby, to są ryby. To po co Pan przyszedł, że wskazał niebo? Powie w swojej eklezjologii papież Benedykt szesnasty, że Kościół, który traci eschatologię, perspektywę życia wiecznego, traci rację bytu, jest bez sensu, staje się jedną z instytucji dobroczynnych, które może ma wprawiać w jakieś dobre emocje i dobre stany, jedną z korporacji, która ma pośród różnych potrzeb i pragnień człowieka zaspokajać pragnienia duchowe, gdy tymczasem Kościół ma, jak Jezus, jego głowa wskazywać na niebo, na Ojca, na życie wieczne i ma prowadzić do życia wiecznego, bo piece, ryby, kariery tego świata się skończą. Jest jeszcze trafny cytat a propos tych mądrych tego świata, bo oczywiście wiedza ma prowadzić do spotkania z Bogiem, ma prowadzić do odkrywania prawideł tego świata, ale wiedza jest szkodliwa wtedy, gdy uczyni z człowieka Boga, gdy człowiek się tak sobą zachwyci zdolnościami, darem, czasem, kiedy mógł zdobywać wiedzę i uwierzysz w siebie jako źródło mądrości, zapomniawszy o Bogu. Gdyby moje zbawienie, pisze Fulton Sheen w innym tekście, Zwycięstwo nad słabością, zależało od ocalenia duszy jednego człowieka przekonanego o swojej nieomylności i chlubiącego się swoją inteligencją lub stu najbardziej zdemoralizowanych mężczyzn i kobiet z ulicy, to powinienem wybrać łatwiejsze zadanie nawrócenia tych stu osób. Nie ma na świecie nic trudniejszego niż pokonanie intelektualnej pychy. Gdyby nawet ostrzeliwać ten rodzaj pychy z pancerników, żaden pocisk nie przebiłby jej. Taka jest ogromna pycha człowieka i może człowiek tak żyć, że dary i łaski, które daje mu Pan i czas, który jest świętym darem, wykorzystać do tego, aby popaść w pychę, siebie uznać Bogiem i siebie potępić.
Łatwo to wyjaśnić, bo jeśli człowiek myśli, że wszystko wie, to nie chce już niczego się uczyć, choćby mówił do niego sam Bóg. Jeśli dusza po brzegi wypełniona jest własnym ego, to nie ma tam miejsca dla Boga. Jeśli naczynie jest pełne wody, to nie można napełnić go oliwą. Z duszą jest podobnie. Syn Jezus Chrystus jest wypełniony Duchem Świętym, wypełniony wolą Boga Ojca. A gdzie poczyna się Syn? Pod sercem tej, która również cała wypełniona jest Bogiem. Jest niewiastą pokorną. Czasem Pan używa, tak jak użył w pierwszym czytaniu wobec Izraela, srogiego bicza, aby nas wypróżnić z własnego ego. Bo jest dobrym ojcem, który też karci, bo nade wszystko jego pragnieniem jest to, abyśmy byli w niebie, bo On poświęcił wszystko. Oddał swoje jedyne cudowne dziecko, swojego Syna. Umarł Jezus za nas na krzyżu. Gdy już nic nie dociera do nas, Bóg posługuje się nawet złem, które nie pochodzi od Niego, bo On jest samym dobrem, aby nauczyć pokory, aby nas wypróżnić z śmietnika tego świata. Śmietnik tego świata nie syci. Ciągle nam mało i coraz intensywniej karmimy się śmieciami tego świata, a za tym wszystkim stoi głód Boga, głód sensu, głód nieba, głód miłości.